Jestem członkiem Stowarzyszenia Nauczyciele dla Wolności. Jestem nauczycielem matematyki. Jestem mamą. Jestem szczecinianką, aczkolwiek nie z urodzenia. Otwieram nasze zgromadzenie. Czy pamiętamy hasło? Tak dla edukacji? Nie dla deprawacji! Jeszcze raz. Tak dla edukacji? Nie dla deprawacji! A może się zamienimy teraz wy? Tak dla edukacji! Nie dla deprawacji. Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! I ostatni raz. Ręce precz! Od naszych dzieci! Jest siła w narodzie! Tak dla edukacji! Nie dla deprawacji! Tak dla edukacji! Nie dla deprawacji! To rodzic decyduje.
Jak szkoła edukuje.
Zaczynamy! Serdecznie witamy wszystkich Państwa na naszej wspólnej manifestacji pod hasłem... Dobra, ja zacznę. Jeszcze raz. Pod hasłem Tak dla edukacji! Nie dla prowokacji! Wydarzenie zostało zorganizowane przez Stowarzyszenie Nauczyciele dla Wolności i Odpowiedzialny Szczecin. Witam wszystkich rodziców, mamy i ojców. Witam babcie i dziadków, nauczycieli, mam nadzieję, że ze mną są, dyrektorów, pracowników oświaty, ale szczególnie witamy dzieci i młodzież oraz wszystkich, którzy tutaj przybyli, aby wyrazić swój sprzeciw wobec destrukcyjnych działań niszczących polską szkołę, tych, którym zależy na ocaleniu tego, co w polskiej szkole jest cenne i dobre. Witam najserdeczniej. Brawo dla Was! Mocno, mocno! Niech Szczecin usłyszy! Tak dla edukacji! Nie dla prowokacji! Jako pierwsza zabierze głos pani Zdzisława Piasecka, członek zarządu Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty, Nauczyciele dla Wolności. Zapraszam.
Dziękuję pięknie. Proszę Państwa, nasz narodowy protest rozpoczął się 1 grudnia w Warszawie na Placu Zamkowym. I od tego dnia w kolejnych miastach odbywają się protesty. Te protesty rozlewają się falą po całej Polsce. Dlaczego protestujemy? Ponieważ, proszę Państwa, Barbara Nowacka w dniu 31 października 2024 ogłosiła projekt, którym zamierza wprowadzić dwa nowe przedmioty: edukację obywatelską i edukację zdrowotną. I szczególnie właśnie w tym przedmiocie, na tym przedmiocie edukacja zdrowotna przewidujemy pewne zagrożenia i dla Dzieci, dla polskiej szkoły i dlatego protestujemy. Proszę Państwa, a co takiego znajduje się w tym projekcie? Proszę Państwa, żeby przedstawić to Państwu, muszę powiedzieć, że Barbara Nowacka zamierza wprowadzić ten przedmiot jako edukację zdrowotną, jako obowiązkowy, ale równocześnie zlikwidować dotychczasowy przedmiot dobrowolny wychowanie do życia w rodzinie. I w związku z tym pozwólcie Państwo, że rozpocznę od porównania, czym różnią się te dwa przedmioty, czyli jakie są różnice między dotychczasowym przedmiotem wychowanie do życia w rodzinie, a tym proponowanym edukacja zdrowotna. Wychowanie do życia w rodzinie jest przedmiotem dobrowolnym i zgodnie z artykułem 48 i 53 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej to rodzice mają prawo decydowania, czy chcą, proszę Państwa, takiej edukacji dla dzieci, czy poślą dzieci na takie lekcje. Czy Państwo zgadzacie się, aby związki homoseksualne traktować jako synonim rodziny, a tego właśnie będą uczyły się być może na tym przedmiocie nasze dzieci? Na wychowaniu do życia w rodzinie młodzież uczy się, że podstawą związku między mężczyzną a kobietą jest miłość, szacunek, małżeństwo, odpowiedzialność, a tymczasem na edukacji zdrowotnej przewiduje się oparcie związku o tak zwaną świadomą zgodę na kolejnych partnerów, świadomą zgodę na kolejne związki. Proszę Państwa, na wychowaniu do życia w rodzinie dzieci uczą się, że dziecko jest największą wartością, że jest efektem miłości. Na edukacji zdrowotnej dziecko jest zagrożeniem i jest problemem, którego trzeba się jak najszybciej pozbyć. Dlatego przewiduje się tam różne metody antykoncepcji, a nawet aborcję. Proszę Państwa, na wychowaniu do życia w rodzinie uczymy dzieci, że seksualność człowieka realizowana jest w kontekście takich wartości jak miłość, szacunek, małżeństwo, odpowiedzialność. Na edukacji zdrowotnej seksualność przedstawiana jest w kontekście zdrowia, ale zdrowia, które jest pojmowane jako seksualna przyjemność. Dobrostan ucznia pojmowany jako seksualna przyjemność. Proszę Państwa, na wychowaniu do życia w rodzinie dzieci uczą się, że należy panować nad popędem seksualnym, rozwijać siłę woli, aby zintegrować swoją seksualność z całą swoją osobowością. Natomiast na edukacji zdrowotnej panowanie nad impulsami seksualnymi nie jest potrzebne, bo liczy się tylko seksualna przyjemność. I proszę Państwa, jak widzicie z tego porównania, Istnieje ogromna przepaść między tymi przedmiotami. Barbara Nowacka przekazuje nam, społeczeństwu, informację, że w tym nowym przedmiocie tych treści seksualizujących jest bardzo niewiele, że to jest tylko jeden rozdział, że to jest tylko 10% podstawy programowej tego przedmiotu. Ale nie mówi o tym, że ten przedmiot stworzyła na bazie treści, które poprzesuwała z dotychczasowych przedmiotów, choć nie było takiej potrzeby. Te treści poprzesuwała z takich przedmiotów jak biologia, przyroda, wychowanie fizyczne, geografia, chemia i z wielu innych przedmiotów, żeby powiedzieć Państwu, że ten przedmiot jest bardzo potrzebny, oczekiwany i na miarę XXI wieku, a te wszystkie zagadnienia mogą być realizowane na tych przedmiotach, ale do tego przedmiotu dołączyła ten komponent seksualny. I o ten komponent seksualny, proszę Państwa, tutaj chodzi.
Tak dla edukacji! Zapraszam pana Jana Pospieszalskiego.
Kto to robi? Kto wprowadza dziś do szkół edukację, tak zwaną edukację zdrowotną? Pani Barbara Nowacka i pan Zbigniew Izdebski. Ja akurat mam swoją historię różnych zdarzeń z panem Zbigniewem Izdebskim. Zapraszałem go do programu już w telewizji publicznej w 2004 roku. I wtedy właśnie pan Zbigniew Izdebski przygotowywał w 200 polskich szkołach, czyli projekt adresowany do 5000 14-, 15-, 16-latków. On wtedy przygotowywał ankietę, która miała rzekomo przeciwdziałać przemocy seksualnej. Natomiast w tej ankiecie były do 14-latków, słuchajcie, 2004 rok, kierowane takie pytania. Czy uważasz, że seks osoby dorosłej z osobą niepełnoletnią czy z dzieckiem jest możliwy od 10, od 12 czy od 14 roku życia? Czy gdyby się okazało, że nie będziesz ukarany i nikt się o tym nie dowie, czy zdecydowałbyś się na seks z osobą dorosłą? Czy za seks otrzymywałeś płyty CD, wtedy jeszcze było CD, tak? Płyty CD, kupon do McDonalda, czy dżinsy? I wszelkie inne rzeczy dotyczące przemocy seksualnej, co zrobiłeś ze swoją partnerką, czy biłeś ją, czy nie biłeś. O seksie analnym, seksie oralnym, obrzydlistwa były pakowane dzieciom do głowy pod pozorem ankiety, choć Izdebski doskonale wiedział, że w jego badaniach wtedy realizowanych, gdzie sprawdzał poziom i wiek inicjacji seksualnej, inicjacja seksualna w Polsce była na poziomie 18-19 lat. Czyli on doskonale wiedział, że adresuje inwazyjne, otwierające wrażliwość dziecka pytania Przed okresem, że one nie mają żadnych takich doświadczeń. Doskonale o tym wiedział. Myśmy zrobili wtedy awanturę w studio, zapytałem go w programie telewizyjnym, proszę mi odpowiedzieć na pytanie, tak jak pan zadawał dzieciom pytania, które mogły odpowiedzieć w skali od 1 do 5, tak? Jak bardzo się zgadzam, no tylko trochę się zgadzam, owszem tak, albo się zupełnie nie zgadzam. W związku z tym niech pan mi teraz odpowie na takie pytanie. Jestem pedofilem i w związku z tym chcę, żeby jak najwięcej dzieci miało doświadczenia seksualne od najwcześniejszych lat. Czy zgadza się pan z tym, czy nie? No on chciał wyjść ze studia, chciał wyszarpać mikrofon, ale to jest tego typu człowiek. Szkoła powinna i musi dzieciakom wskazywać, co jest dobre, a co jest złe. Promować te sprawdzone wzorce oparte na prawie naturalnym, na miłości, na trwałym małżeństwie, na silnej rodzinie. To są te wartości, które szkoła powinna dzieciakom wskazywać jako odtrutkę na to, z czym mogą, chcąc, nie chcąc, albo chcąc, niestety spotkać się w sieci na takich stronach no, niebezpiecznych. Także to nie jest żaden argument. I na koniec, widząc was tutaj, naprawdę serce rośnie, bo mimo takiej pogody pokazujemy siłę, że nie odpuścimy, że jesteśmy zdeterminowani. Skoro jesteście na tyle zdeterminowani, żeby tu przyjść mimo takiej pogody, to będziemy zdeterminowani, żeby walczyć, organizować się, integrować środowiska. Ja specjalnie przyjechałem z Warszawy i dla mnie cała masa ludzi w Warszawie jest o podobnych przekonaniach, podobnie zdeterminowanych po to, żeby sieciować, wymieniać się informacjami, budować trwałą, silną koalicję, żeby zatrzymać ten projekt. Kochani, bądźmy razem, bardzo chętnie będziemy wspierali was tu w Szczecinie, wy będziecie wspierali nas w Warszawie. Tak dla edukacji, nie dla deprawacji. Dziękuję serdecznie.
Było raz, niech będzie trzy. Tak dla edukacji! Tak dla edukacji! I ostatni, z całą siłą, z całą mocą, z głębokości waszych wściekłych serc. Tak dla edukacji! Dziękujemy panu Janowi Pospieszalskiemu.
Izdebski w Wyższej Szkole Pedagogicznej w Zielonej Górze, która wiele lat.